Dobra, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj będzie o szczoteczce do zębów elektronicznej, czy tam elektrycznej. Jak tu dokładnie wpiszę? Szczoteczka oscylacyjna dla dzieci, for kids. Kupiona w Biedronce na tych tam okazjach, że jak kupujecie dwa produkty, to wtedy macie cenę minus pięćdziesiąt procent. Więc yy, kupiłem jeszcze tam inne rzeczy, zniżka pięćdziesiąt procent, wyszło mnie to w sumie tak naprawdę za tą szczoteczkę albo dziesięć, albo piętnaście złotych. Nie pamiętam dokładnie ceny tej szczoteczki, czy ona kosztowała dwadzieścia dziewięć czy dwadzieścia. W każdym bądź razie myślę, że cena nie jest jakaś taka wygórowana, a pozwoli na przetestowanie tego na przykład z jakąś płytką elektroniczną, co byłem zawsze bardzo ciekaw, co praktycznie chciałem już zrobić bardzo dawno temu. Gdzieś tam na O L X-ie się czaiłem na zakup takich szczoteczek, też sprzedawali uszkodzone, że nie działa i tak dalej. Tutaj mamy funkielnówkę z bateriami, także na pewno będzie działać. No i co tutaj chcę Wam pokazać? No każdy, kto ma do czynienia z elektroniką, z czyszczeniem tych topników z płytek, na pewno zna podstawowy patent, jak czyszczenie szczoteczką, tak? Szorujemy te elementy, tam nakładamy tego izopropanolu, no i wtedy mamy wyczyszczoną płytkę. Czy będzie taka szczoteczka elektroniczna lepiej czyściła niż taka ręczna? Powiem Wam tak. Tu już zrobię taką małą informację na temat szczoteczek, ponieważ są różne szczoteczki. Jedne mają włosia takie twarde, to jest jakiś taki, nie wiem, jakieś takie włókno. Nie potrafię określić dokładnie, jaki to jest rodzaj tworzywa, ale no jest twarda i na pewno, jeżeli byśmy kupowali szczoteczkę, to warto zwrócić na jej główkę. Tu mam taką, widzicie, jaka jest różnica, nie? Pomiędzy tą a tą. Ta szczoteczka generalnie jest bardzo, ma mięciutkie włosie, ona teraz jest twarda, ponieważ czyszczę nią sobie stół od Endera i ten cały specyfik zwany heksagonem spowodował to, że te włosia się posklejały. Trzeba ją troszeczkę rozruszać, ale jak się ją umyje tam pod gorącą wodą, wtedy jest jak nowiutka, tak? No i co? No i powiem Wam, że ta żółta jest genialna do czyszczenia takich tutaj elemencików, ponieważ te włosia się super fajnie dopasowują do kształtów, które mamy tutaj na takich płytkach. No i powiem Wam, że warto jeszcze raz zwracać uwagę na końcówkę szczoteczki.
Tu jeszcze pokażę Wam takie specyfiki jak pędzelki. Pędzelki wiadomo, mogą służyć na początku zgrubnie do wyczyszczenia z kurzu takich płytek, jak sobie czyścimy jakieś tam różne urządzenia. Po wyczyszczeniu takim pędzelkiem mamy płytkę gotową już, załóżmy, do czyszczenia ją jakimś tam specyfikiem. Jeszcze Wam pokażę jeden rodzaj pędzelka. Dostałem go od mojej mamy. Powiem Wam, to już jest stricte taki pędzelek kosmetyczny. Natomiast jeżeli chodzi o jego włosie, to jest tak delikatne, mięciutkie te włosie, że praktycznie tym pędzelkiem w elektronice to możemy pieścić te układy. One świetnie tutaj te włókna wejdą nam nawet w takie malutkie szczeliny, jak są na tym układzie scalonym. No i powiem Wam, że naprawdę to też się przydaje mieć na warsztacie taką szczoteczkę, taki pędzelek w zasadzie z takim włóknem, bo też świetnie czyści. Natomiast sam test będzie o tej szczoteczce elektrycznej. No w sumie tak chyba będę mówił na nią. Nie piszę, czy to elektroniczna, elektryczna. Dobrze, będę mówił tak, jak tutaj piszę na pakowaniu, szczoteczce oscylacyjnej. Także zrobimy sobie rozpakowanie, ale zanim rozpakujemy, to pokażę Wam jeszcze na Firefoxie stronkę z tą szczoteczką i zobaczycie sobie troszeczkę opis, jak to wygląda. Słuchajcie, tutaj znalazłem akurat stronkę z dokładnie z tym samym modelem, czyli A L zero trzy zero sto dwadzieścia pięć i mamy opis. Szczoteczka oscylacyjna dla dzieci Hoffen A L zero trzydzieści sto dwadzieścia pięć w Biedronce jest sprzedawana od dwudziestego trzeciego zero piątego dwa tysiące dwudziestego roku, czyli słuchajcie, w maju dopiero jakoś ten model tam wrzucili za niecałe trzydzieści złotych. No widzicie, no to tutaj już mamy tą cenę, tam było dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli dałem za nią piętnaście złotych. Szczoteczka wykonuje, słuchajcie, pięć tysięcy ruchów oscylacyjnych na minutę. Uuu, to jest dużo. Czyli w ciągu sekundy, musiałbym policzyć na kalkulatorze. Zaraz dojdziemy, ile ona w ciągu sekundy robi tych obrotów. I ma stopień ochrony I P X pięć oraz trzy lata gwarancji. No widzicie, fajnie.
I tutaj dalszy opis tej szczoteczki. Wysoka liczba obrotów na minutę pomaga dokładnie umyć ząbki dziecka. Dwuminutowy timer pomaga czyścić ząbki przez odpowiednio długi czas, czyli ona ma w sumie taki, yy, jakby, no jak tu piszą, timer, że dwie minuty na pewno będzie działała i chyba po dwóch minutach się powinna wyłączyć. pięć tysięcy ruchów oscylacyjnych na minutę, ta ochrona I P X pięć, no i zasilanie trzy wolty, dwa razy bateria A A jeden i pół wolta. To jest tyle, jeżeli chodzi o ten opis. No i teraz, słuchajcie, ja bym sobie szybko kalkulatorem, kalkulator, ile na sekundę ona robi tych obrotów. Czyli policzmy sobie pięć tysięcy podzielone na sześćdziesiąt sekund, osiemdziesiąt trzy przecinek trzy obrota na sekundę. To jest szybko. O kurde, to jestem w szoku. To ona naprawdę, naprawdę będzie zapierdzielała. Także przejdźmy sobie do rozpakowania tej szczoteczki. Dlaczego mi nie działa tutaj mój kochany telefonik? Chwila, moment. Dobra, coś mi się tam rozłączył. Ok, rozpakujmy sobie tą szczoteczkę. Płytkę odłożę na bok. Zaraz będziemy robili testa w ogóle z jakimś tam topnikiem. Posmaruję ją. Zobaczymy, jak sobie to poradzi. Natomiast ja jestem teraz tutaj ciekawy, jak ona będzie się trzymała w ręce. Ups. Dobra, jeszcze wyciągniemy sobie drugą główkę. Wiecie, jak ja zrobię? Jedną sobie zostawię do mycia zębów, <laughs> a drugą poświęcę po prostu do czyszczenia elektroniki. Jeżeli chodzi o te włosia, pierwsze moje wrażenie, bardzo mięciutkie są, naprawdę są o wiele miększe niż w tej szczotce, chociaż po, wyglądają podobnie, tak? Tu są takie, no na pewno są chyba cięższe, z tego co widzę. Tak, jest cięższe włókno, dlatego są bardziej takie mięciusie w dotyku, co będzie ładnie pomagało dotrzeć szczeliny ząb-, ząbków naszej pociechy, jeżeli taką mamy. No i powiem wam co, no pierwsze wrażenie spoko, no wiadomo, to piętnaście złotych, nie będę wymagał jeszcze jakiejś tutaj regulacji obrotów, tak? Chociaż fajnie by było, nie mówię, że nie. Teraz pytanie, jak te szczoteczki się tutaj mocuje? Prawdopodobnie się po prostu tylko wysuwa. Tak, prosty mechanizm, który powoduje tą rotację, czyli mamy walec jakby przecięty na pół i to powoduje, że ta szczoteczka nam się będzie pięknie obracała. No, dziecinnie, że tak powiem, prosta obsługa takiej szczoteczki, tak? Zakładamy baterie podłączane i włączamy sobie mycie ząbków. Także mówię, ja jedną sobie tutaj zostawię. Jeszcze tylko zastanawiam się, czy na rynku, jak są takie końcówki, to są też pod taki system, jak tutaj widzicie, coś takiego, bo można by wtedy kupić jakieś inne tam zamienniki do takiej szczoteczki. Dobra, teraz sam wygląd. Wziąłem sobie, tutaj na górze macie głowę jakby słonik, słonika, a tutaj pod spodem jest co? Mały pingwinek. Są różne oczywiście tutaj grafiki, jakieś liski, nieliski, tygryski i tak dalej. Jeżeli chodzi o wagę, bez baterii jest dosyć lekkie. No i dobra, zobaczmy teraz, jak się wymienia baterię. Czyli co, musimy pociągnąć w dół mocniej. No i mamy cały tam koszyczek, do którego możemy sobie włożyć tę baterię. Też dziecinnie proste jest. I teraz jeżeli chodzi o biegunowość baterii, no to właśnie tutaj mamy, słuchajcie, oznaczenie, jak powinny być zamontowane baterie. Czyli teraz jeżeli ja sobie w zasadzie to wchodzi w jedną stronę czy w dwie? Chcę zobaczyć, czy można to zamontować w dwie strony. Czyli biorę teraz to, a nie, dobrze. Widzicie, trzeba też troszeczkę popatrzeć na budowę takiej szczoteczki, bo tutaj mamy coś takiego i tylko zamontujemy to w jeden sposób, czyli na dole mamy plus w stronę tutaj lewą, czyli biorę bateryjkę i plusem wkładam tak. I teraz drugą baterię plusem w tą stronę. Słuchajcie, jeżeli chodzi o montowanie tego, bierzemy tak. No i co? I zamontowane. Dobra, zrobię teraz takiego próbnego testa bez tej całej głowicy. Zobaczymy, jak to się będzie kręcić. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Boże, nawet tego nie widziałem, że to się kręci. Słuchajcie, widzicie? To się kręci. pięć tysięcy obrotów na minutę. To nawet nie widać na wideo, <laughs> że to się kręci. Dopiero teraz jak zamontuję tutaj, w tej szczoteczce, to zobaczcie, jak się będą te włókna kręcić. Też pewnie ich nie będzie widać.
Wow. O kurde. Świetne to jest. Słuchajcie, to jest zarąbista sprawa. Jestem naprawdę pod mega fajnym, pozytywnym wrażeniem, jeżeli chodzi o pierwsze jakieś takie tutaj testy z tą szczoteczką. No i teraz co? Biorę tak na sucho taką płyteczkę. Załóżmy, że coś mam. Niesamowite. Powiem wam, że już wiem, że <laughs> to chyba odchodzi do lamusa, taka szczoteczka. No nie, no ty, no to teraz aż, aż mi się nie chce tego używać. Tak szorujecie, naciskacie i nawet jest ryzyko, że możecie takie elementy pouszkadzać. Tym? Tym jest całkowicie w ogóle inne doznanie. Aż się prosi, żeby zrobić testa po prostu pod mikroskopem, jak to wygląda te czyszczenie. Dobra, ja zrobię na początku może taki szybki test. I wiecie co? Dam tu to troszeczkę topnika, już żeby się nie bawić hotem. Czym go tutaj nałożyć szybko? Ok, weźmiemy taki tutaj kawałek śrubokręta. Słuchajcie, nakładam topnika na taki układ, nałożę go. O, usmaruję go. Dobra, jest usmarowany. Wytrzę sobie to. I teraz wezmę, słuchajcie, izopropanolu. Izopropanol. Na razie go nałożę bez tego, bo już mam mało i tutaj mi słabo to ciągnie. Nałożę go standardową szczoteczką. Na tym rozleję. Dobra, i słuchajcie, żeby, teraz żeby to umyć, no to wiadomo, taką szczotką szorowanie, nie? Zrobię najpierw takiego testa z takiego powiększenia, a potem na końcu pokażę Wam pod mikroskopem, jak to działa. Uwaga, włączam szczoteczkę, mam nadzieję, że mi nie poleci po oczach. Wiecie, co Wam powiem? To jest super sprawa. Ja sobie zamoczę tą szczoteczkę jeszcze w izopropanolu. Ok. Rewelacja. Powiem Wam, rewelacja. Nie ma żadnego tutaj topnika już widocznego. Chociaż nie wiem, jak będziecie to widzieli, ale ja widzę, że jest nawet spoko.
Układek weźmiemy. Kurczę, nawet po tych nóżkach tutaj, jak sobie tak jeździcie. Tutaj jeszcze mam coś brudnego. Dobra, zauważyłem, że tam mam jakieś takie elementy brudne. Sobie zamoczę tą szczoteczkę i po prostu nawet pod kątem jak przechylę i te wibracje, które zachodzą na tej głowicy, powodują to, że wszystko leci w dół. Wow. Nie, no ja się nie mam do czego doczepić. Powiem, powiem wam, że jestem naprawdę mega już zadowolony z działania takiej szczoteczki. Warto o nią dbać po każdym takim myciu. Wziąć sobie nawet kawałek papieru, ładnie ją wyczyścić, żeby była suchutka. I powiem wam, że mistrzostwo świata. Biorę teraz specjalnie dla was mikroskop na sam koniec, żeby zrobić takie podsumowanie, pokaz, jak to działa w dużym powiększeniu i zobaczycie sobie na przykładzie właśnie tej płytki. Także leci mi chwilunię, podłączę tylko mikroskop i zrobimy małego testa. Dobra, słuchajcie kochani, mam tutaj już tą płytkę pod mikroskopem. Zobaczcie, tu mam ten układ, zaraz go usmaruję topnikiem. Troszeczkę wezmę na śrubokręt i uwaga, smarujemy go. I teraz wam pokażę jeszcze tak na marginesie mały taki trik. Nie uwierzycie, ale takie rzeczy można wylutować bez użycia żadnej stacji hot air, lutownicy, a zwykłym palnikiem, takim palniczkiem malutkim, ręcznym. Nie mówię tutaj o tych takich dużych, gdzie się podłącza taką <laughs> dosyć dużą puszkę. Takie są po piętnaście złotych na placu można kupić. I teraz troszeczkę ten topnik roztopię, żeby on się rozpuścił. Widzicie? Ja tylko naciskam tak. Teraz zapaliłem. I można wylutować go. Jakie ja ruchy robię? Przykładam, oddalam, przykładam, oddalam. Tak szybko to robię, żeby nie uszkodzić laminatu. Zobaczcie, to już spróbuję go doprowadzić do temperatury topnienia cyny.
Słuchajcie, da rady. Tylko teraz to mam pod mikroskopem i muszę po prostu te ruchy robić takie pod kątem, poziomo. Ale wierzcie mi, że potrafię, mam na tyle umiejętności, że wylutuję taki układ, no taką zapalniczką gazową większą. Jest to dosyć czasochłonne, bo trzeba bardzo uważać, żeby tego płomienia nie zbliżyć do elementu na dłużej niż, nie wiem, nawet zero przecinek trzy sekundy, bo to już powoduje dosyć spory wzrost temperatury. Także to taka ciekawostka była. Dobra, ja sobie rozpuściłem ten topnik, symulując jakby stację hot air. Teraz znowu biorę tą szczoteczkę, biorę tego izopropanolu na główkę, nakładam. No i obserwujcie, jak to będzie wyglądało pod mikroskopem. Jak to jest piękne, po prostu to jest tak zajebista sprawa. Nie no, nie no. Jak w ogóle ten. O, teraz przyłożyłem. Zobaczcie. I włączam ją. To nawet nie widać, żeby to się kręciło. Można się pięknie tym bawić. Umyte. Teraz wystarczyłoby jakimś delikatnie sprężonym powietrzem dmuchnąć i mamy pięknie wyczyszczoną płytkę. Użyję teraz szczoteczki, słuchajcie, tej yy, żółtej. Zobaczcie, jak to wygląda, jak szoruję tą szczoteczką zwykłą. Ojejku, aż, aż, aż żal mi używać teraz czegoś innego niż po prostu zwyczajnej szczoteczki. Słuchajcie, to jest poezja, to jest w ogóle ewolucja, jeżeli chodzi o czyszczenie elementów elektronicznych. No wyższy poziom, wyższy poziom, naprawdę to jest wejście na wyższy level. Taki mały szczegół, ale pozwala nam naprawdę zrobić to tak profesjonalnie. I powiem wam, że te włókna tutaj są na tyle mięciutkie, że no nie ma opcji, żebym ja tutaj uszkodził jakieś malutkie kondensatory o najmniejszym rozmiarze. Mam tu na myśli, zobaczcie, jakieś są takie maluteńkie. Gdzie on jest? Tutaj. To jest główka od szczoteczki. Zobaczcie. I teraz jeszcze pokażę wam pod mikroskopem, jak ją rozłączę, jak wygląda sama końcówka, żebyście widzieli. Widzicie? Coś takiego. I tu ma jakieś malutkie jeszcze, zobaczcie, wcięcie.
Jakieś takie wcięcie ma. Zastanawiam się, pewnie jakaś blokada może jest tam gdzieś w tej obudowie, co się wkłada blokada. Czyli do tego momentu gdzieś tam się jakby zazębia na tym i to wtedy jest w jednym miejscu założone. Tak to wygląda pod mikroskopem, słuchajcie. Ładnie nawet wykończone. Tutaj pięknie. No powiem wam, że jak za tą cenę to jest jakoś spoko. Jeszcze sobie zobaczymy główkę. Słuchajcie, szczoteczki. Zobaczcie, jakie te włókna są cieniuteńkie. A teraz zrobimy porównanie tej żółtej, gdzie ja ją uważałem za naprawdę fajną szczoteczkę i dalej ją uważam. Też jest spoko. I teraz najgorsza jakość, jaka może być, czyli taka chamska, zwyczajna szczotka. Widzicie, jakie te włókna są grube? One po prostu szorują po tych elementach i to dosyć niedokładnie. Czyli bardziej taką szczoteczkę bym polecał do z grubszego jakiegoś usuwania naprawdę jakichś takich dużych zabrudzeń, a potem w miarę oczyszczania, traktowania tego wszystkiego delikatniejszymi jakby, jakby włóknami. Podsumuję to tak, już na mikroskopie skończę. Zajebista sprawa, jeżeli chodzi o tą szczoteczkę elektryczną. Powiem wam, że no od tej pory już na pewno nie wrócę do czyszczenia płytek elektronicznych zwykłą jakąś szczoteczką do zębów, tylko no mówię, nawet warto kupić najtańszą w Biedronce szczoteczkę elektroniczną i to zrobi wam robotę. Jedną sobie zostawiam, tak jak mówiłem, czyściutką do mycia zębów i zaraz pójdę sobie umyć ząbki, bo jeszcze nigdy taką szczoteczką elektryczną nie myłem ząbków, także widzicie, dwa w jednym jakby, nie? I elektronika, i dbanie o zęby. Na tym zakończę filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się i dbajcie o swoje ząbki też. <laughs> Na razie.